Cześć, witam Was moi drodzy. W dzisiejszym odcinku postawiłam sobie za cel wyszukać i pokazać Wam najciekawsze produkty z AliExpress. Mam dla Was jeszcze pewną niespodziankę. AliExpress daje trzy dolary rabatu dla nowych kont, a ja mogę zaoferować Wam cztery dolary rabatu. Wystarczy, że użyjecie kodu alinowy czterdzieści pięć. Szczegóły z informacją, jak użyć kodu, znajdziecie w opisie. A teraz przejdźmy do zestawienia gadżetów. Obecny czas zmusił wielu z nas do pozostania w domu. Nie możemy przez to w pełni się realizować i spełniać naszych celów biznesowych. Warto pomyśleć nad biznesem, z pomocą którego możemy dorobić dodatkowe pieniądze w domowym zaciszu. Ciekawym sprzętem jest taki laser. Nie jest to najtańszy sprzęt, ale dobry. Łączymy go z telefonem, na którym w aplikacji możemy ustalić wzór, jaki chcemy nanieść na wybranym gadżecie. Możemy robić z jego pomocą ładne grawery na ramkach, na upominkach. Dajcie znać w komentarzu, do czego jeszcze można wykorzystać taki laser. Organizer na kable to świetny gadżet dla osób, które cenią sobie porządek w domu, a nawet w samochodzie. Dzięki uniwersalnej konstrukcji możemy swobodnie wybrać miejsce i przykleić silikonowy organizer. Możliwości konfiguracji są duże. Na aukcji do wyboru jest kilka rozmiarów w zależności jakie są nam potrzebne. Chuwi Larkbox to komputerek o niezwykle małym rozmiarze. Jak deklaruje producent, jest to najmniejszy komputer na świecie. Jak na swoje rozmiary znajdziemy tutaj całkiem dużo. Procesor to Intel N cztery tysiące sto ze zintegrowaną grafiką U H D sześćset. Sprzęt ma sześć gigabajtów RAM i sto dwadzieścia osiem giga pamięci na dysku S S D. Jak widać po specyfikacji, nie jest to komputer do gier, ale jako sprzęt do pracy, do pakietu Office czy przeglądania internetu będzie dobrym wyborem. W obecnych czasach najlepiej jest unikać kontaktu z dotykaniem czegokolwiek. Niestety nie da się uniknąć pewnych czynności. Przed windą zmusza nas do wciśnięcia przycisków. Wypłata gotówki z bankomatu to kolejne miejsce, gdzie musimy klikać w przyciski. Ale jest na to rada. Możecie kupić taki sprzęt, dzięki któremu nie musicie dotykać przycisków rękoma. Jest to taki mały brelok, którym nawet możecie otworzyć drzwi bez konieczności dotknięcia klamki. Proste rozwiązanie, ale aktualnie bardzo przydatne.
Ładowarka indukcyjna Anker dziesięć watów pozwoli Ci naładować Twój telefon bezprzewodowo. Ładowarka posiada zabezpieczenie, które kontroluje temperaturę podczas ładowania, co zapobiega między innymi przepięciom. Coraz więcej urządzeń wyposażonych jest w ładowanie bezprzewodowe. Dlaczego warto wziąć pod uwagę taką ładowarkę? Bo ładuje ona z mocą dziesięć watów i jest przy tym naprawdę tania i dobrze wykonana. Mobilny odkurzacz samochodowy to świetne rozwiązanie dla osób, które cenią sobie takie czynności i porządek w aucie oraz poszukują urządzenia, które im w tym pomoże. Odkurzacz Baseus jest tak mały, że można go schować w każdym schowku. Co ważne, mały rozmiar nie wpływa negatywnie na jego wydajność. Bez problemu posprzątamy nim okruchy pod nogami, ale też wyczyścimy siedzenia w aucie. Łatwa obsługa jest dużym plusem tego gadżetu. Pełne naładowanie wystarczy na około dwadzieścia minut ciągłego odkurzania. Ten otwieracz nadaje się do niemal każdej puszki. Dzięki innowacyjnej konstrukcji bezpiecznie usuwamy górę, nie pozostawiając ostrych części. Po odcięciu urządzenie zagina ostre krawędzie i z puszki możemy już bezpiecznie pić nasz ulubiony napój. Taśma L E D R G B to najłatwiejszy sposób, aby efektownie oświetlić nudne wnętrze. Nadaje się do przyklejenia za telewizorem, za szafkę, pod łóżkiem. Tak naprawdę można ją wykorzystać na wiele sposobów. Na aukcji do wyboru są różne taśmy, od tych najtańszych, krótkich, do najdłuższych z pełnym podświetleniem R G B. Polecam przemyśleć najpierw, jak chcecie je wykorzystać przed zakupem. Jeśli szukasz przewodu do ładowania, który obsłuży najnowsze, szybkie standardy, to ta marka jest dla Ciebie. Dzięki kablom Baseus możesz bez problemu naładować swój telefon z pełną prędkością. Wysoka jakość wykonania zapewnia odporność na łamanie. Do wyboru mamy różne długości przewodów. Parkowanie w niedozwolonym miejscu czy stłuczka na parkingu. Czasami jesteśmy zmuszeni zostawić samochód w pewnym miejscu. Z pomocą przychodzi wtedy taka tabliczka parkingowa, na której możemy ułożyć swój numer telefonu, aby ułatwić kontakt osobie, która ma problem z wyjechaniem lub która potrzebuje numeru kontaktowego kierowcy.
Ta czteroportowa ładowarka to nie tylko świetny sprzęt do ładowania wielu urządzeń naraz, ale ma ona wbudowaną lampkę nocną. Lampka nie wydaje z siebie mocnego światła, ale super się sprawdza w nocy. Dotykiem można zmienić poziom intensywności świecenia. Ładowarka ładuje z łączną mocą dwudziestu dwóch watów, więc bez problemu powinna poradzić sobie z ładowaniem czterech urządzeń podłączonych naraz. Wideorejestrator siedemdziesiąt M A I A osiemset to najnowszy sprzęt ze stajni Xiaomi. Nagrywa on w cztery K, dzięki czemu obraz jest wyraźny nie tylko w dzień, ale też w nocy przy słabym oświetleniu. Szeroki kąt powoduje, że zbierany obraz rejestruje naprawdę dużo szczegółów. O łączności z aplikacją nie muszę chyba wspominać, bo to mają też wcześniejsze popularne modele. Na ten wideorejestrator będzie na pewno sporo promocji jedenastego listopada na AliExpress z możliwą wysyłką z Polski. No i to byłoby na tyle. Zapraszam do zaglądania na chińskie promocje kropka p l oraz do grupy na Facebooku AliExpress Cuda. Tam pojawią się najnowsze promocje z chińskich portali. Zachęcam do subskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Dajcie znać, jakich gadżetów szukacie i co byście chcieli jeszcze zobaczyć w zestawieniu. Zapraszam też do oglądania pozostałych filmików na kanale.